Jestem w miejscowości Ustroń. Dzisiaj mamy Wielki Piątek i oto widzimy aurę zimową, która powróciła do Beskidu Śląskiego. W ostatnim dniu spadło kilka centymetrów śniegu. No i być może święta wielkanocne będą wyglądać jak święta Bożego Narodzenia. Właściwie wszystkie szczyty dzisiaj w Beskidzie Śląskim są w mgle, nie ma widoczności. Ja teraz w tej chwili podjeżdżam na przełęcz Kobalonka. No i widzimy dużo śniegu, mgła. I tak na dzień dzisiejszy mamy zimę w Beskidzie Śląskim. Prognozy pogody mają się poprawić w najbliższe święta. Już właściwie od niedzieli Wielkanocnej, od, czy od poniedziałku temperatura ma zdecydowanie wzrosnąć. Dzisiaj gdzieś około trzech stopni. Po świętach już ta temperatura będzie gdzieś oscylowała w granicach dwunastu do czternastu stopni, więc już myślę, że to jest ostatni atak zimy w Beskidzie Śląskim, ogólnie w Beskidach. No dzisiaj na pewno na szlakach turystycznych sporo trudności, więc chyba nie warto się wybierać mokro.